Siema, siema. Witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing kilku rzeczy, ale głównie tej paczuszki, która przyszła do mnie z Włoch. Nie bezpośrednio, bo pewien sklep właśnie, no w sumie jak widać, Jack Motors, sprowadzili mi pewną rzecz, za co bardzo dziękuję. Coś, czego no, u nas w Polsce nie znalazłem. Ogólnie mało jest filmików z tym oto zestawem, który się tu znajduje na necie. No i no to ja coś nagram. Tam z pewnym widzem już pisałem o tym w pew- pod pewnym filmem w komentarzu. To może się domyśleć, o co chodzi, ale no dobra, nie ma co przedłużać za bardzo. Bierzemy się za otwieranie. Nagrywa się? Nagrywa. No. Są tego jeszcze. No jak widzicie, nie otwierałem nic. O, nie na naklejce. Dobra. O, już coś się wyłania. Uloteczki. To wiadomo. U, naklejka, takie wielkie jeszcze nie mam. Dobra. Fajnie, fajnie. Wypełnienie. Wyjazd. Chyba tam nic nie było, mam nadzieję. Dobra. W kartonie znajduje się karton. Tak, zamówiłem karton. Top Performance. No, może komuś już coś to mówi. Lecimy dalej. Otwieramy w tym kartonie mniejsze opakowania. Tym razem styropianowe. Kurde, chciałbym to... Nie, nie chciałbym tego podrzeć. Dobra, fajnie wychodzi. Tu coś jest? Nie, wypłynięcie. Dobra. U, fajny, fajny kartonik. Naprawdę solidny. Dobra. Od czego zaczniemy? No to może ten. Wysuwamy. Albo spróbujemy wysunąć. O, dobra, idzie. Jakaś plomba chyba? A, tutaj już pisze, co to jest. No dobra, lecimy. O, poszło. Dobra. Tu mamy wał, jak widzicie. Tyle, że nie jest to zwykły wał. Yy, co znaczy, dlaczego nie jest zwykły? Różni się od seryjnego, czy tam od innych. W tym, że ma korbę osiemdziesiąt pięć milimetrów.
Jak widać jeszcze, no, cały zestaw w sumie. Łożyska to. Łożysko igiełkowe. O, nawet mamy napęd pompy wody. Aż ciekawy jestem, czemu dali napęd pompy. Może się czymś różni? No, ciekawe, ciekawe. Dobra. Tą jakby mniej istotną, no ale jakże ważną rzecz mamy już rozpakowaną. Lecimy teraz z większym pudełeczkiem styropianowym. No to domyślacie się, co tutaj już może być. Na pewno. Tu mamy cylinder. A jaki cylinder? Yy, w sumie zapomniałem jego dokładnego oznaczenia. Ale Top Performance yy, siedemdziesiąt siedem centymetrów sześciennych pojemności. Jak widać, głowica modularna. Szpilki dłuższe, dlatego że no, jak ja mówiłem, korba ma osiemdziesiąt pięć milimetrów zamiast osiemdziesięciu. No to potrzebne są dłuższe szpilki, bo cylinder będzie wyżej siedział. I tutaj mamy sam oto cylinder. No powiem, że wam robi to na mnie wrażenie. Zobaczcie w ogóle, jakie ogromne kanały. Czekajcie, wezmę lampę tylko. Kurde, lampy szukam, a na stole leży. No co? Spójrzcie tylko na to. Nie wiem, czy wspominałem, ale tłok w tym cylindrze ma pięćdziesiąt milimetrów, tak, pięćdziesiąt milimetrów średnicy. Gdzie zwykłe takie siedemdziesiątki mają tłok o średnicy czterdziestu siedmiu milimetrów. I pod ten cylinder będę musiał rozfrezowywać kartery. Dam wam jeszcze dla porównania na przykład takiego Atenę. Atenę siedemdziesiąt Sporta. Może tutaj nie jest widoczna różnica, ale mam nadzieję, że to już będzie. Przecież no jak trzy milimetry różnicy. Widać? Chyba widać. Samo to okno wydechowe, patrzcie to. Świecę wam.
W porównaniu do takiej Ateny. Malutkie okienko. To, a to. Nie wiem właśnie teraz, czy mi flansza będzie do idealnie pasować, ale to tam nie będzie akurat, to jest najmniejszy problem. Dobra. Obejrzymy sobie jeszcze może tłoka. A co to tutaj mamy? Aha, redukcję do czujnika temperatury. No, przyda się. A tak z ciekawości, jest tu w ogóle miejsce na termostat? Jest miejsce na termostat. O. Ja będę stosował. Założę termostat. Niech to się dogrzewa tak, do takiej temperatury, jak to powinno chodzić. Znaczy dogrzewa. Niech to trzyma te stałe sześćdziesiąt stopni. Potem już wiadomo, będzie chłodnica go chłodzić. Taką mam nadzieję, że wyrobię. <laughs> Dobra. A otworzymy sobie jeszcze tłoczka, zobaczymy, jak to wygląda. Jeden pierścień. Tenko wypukłe. Hmm. Kurde, pobrudzę go, ale no, trudno. No a tutaj co? Standardowo sworzeń zabezpieczenia. Pierścień. No i będziemy montować w którymś filmie. Dobra. Z takich ciekawszych rzeczy to tyle. Przyszła mi jeszcze jedna rzecz. Taka oto paczuszka, znaczy etui. A w tym etui co mamy? Przyrząd do synchronizacji gaźników. Po co mi przyrząd do synchronizacji gaźników? Hmm, będę cztery skutery na raz robił? No tak nie do końca. Mam tutaj takie oto cztery gaźniki z motoru tej marki. Mot- motocykla, o, sorry. Rozebrane, będą czyszczone. No i wpadła taka R sześć. No a taki serwis pozakupowy. Co w niej będzie do zrobienia? E, co w niej jest do zrobienia, na pewno. Klocki przód, oba zaciski, uszczelniacze lag, śluzy zaworowe do sprawdzenia, gaźniki do wyczyszczenia. E, olej wymieniamy. Z tyłu zacisk też klocki będą do wymiany. Płyn w obu zaciskach. Sprawdzić, jak wygląda płyn chłodniczy. I to chyba tyle, tak mi się wydaje.
Dobra. Z takich rzeczy organizacyjnych to tyle. Lekki bałagan, ale co, no w trakcie roboty jestem. No co, poradzę. Dzięki, że oglądaliście, że wytrwaliście do końca. Jeśli wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Komentarz, jeśli jak-, macie jakieś pytania. Zachęcam do subskrypcji, jeśli nie chcecie przegapić filmu z montowania tego oto cylindra w tym oto skuterku, no, który zresztą stoi odstawiony, nie ma czasu na niego, robota jest. No ale skądś trzeba pieniążki brać na takie rzeczy. Dobra, to wszystko. Tyle chciałem dziś powiedzieć. Siemano.